Kariera Cristiano Ronaldo, czy tego chcemy czy nie, powoli zbliża się do końca. Portugalczyk ma już trzydzieści siedem lat i chociaż jego wiek biologiczny jest z pewnością dużo niższy, nie ma wątpliwości, że pewna epoka po prostu się kończy. Ale dopóki Ronaldo oficjalnie nie ogłosi zakończenia kariery, wszelkie próby podsumowywania jej nie mają większego sensu, bo jak długo jeszcze potrwa i w jakim stylu się zakończy, po prostu nie wiemy. Jednak już dziś z całym przekonaniem możemy stwierdzić, że Ronaldo w pewnym momencie przeszedł wyjątkową metamorfozę. Jaką? Dzień dobry moi drodzy. Zanim przyjrzymy się bliżej tematowi dzisiejszego filmu, chciałbym was również zaprosić do obejrzenia równie ciekawego wątku, mianowicie o synach piłkarzy. Mój nowy film na ten temat znajdziecie na kanale N G N W, do którego link widzicie teraz na ekranie. A także pełnoletnim widzom przypominam o możliwości rejestracji konta w Betfan z kodem KONRAD, za który możecie zgarnąć darmowy zakład w wysokości sześćdziesięciu złotych. Link znajdziecie w opisie tego materiału. Wróćmy do Ronaldo. Wydarzenie z dwa tysiące czternastego roku nieodwracalnie zmieniło Portugalczyka jako piłkarza i spowodowało, że od tej pory musiał zmienić swoje podejście do futbolu. Cristiano Ronaldo pokazał się światu jako szybki, bazujący na dryblingu skrzydłowy w meczu towarzyskim Sportingu z Manchesterem United latem dwa tysiące trzeciego roku. Jak głosi legenda, tuż po meczu, ponoć jeszcze w szatni, piłkarze Czerwonych Diabłów wybłagali Alexa Fergusona, by sprowadził na Old Trafford tego osiemnastolatka, który co chwilę zabierał ich na karuzelę. Nie było wątpliwości, że mieli do czynienia z piłkarzem wyjątkowym. Ronaldo dołączył do United i decyzją Sir Alexa od razu dostał koszulkę z numerem siedem, który po odejściu do Realu zostawił David Beckham. Portugalczyk, który już w debiucie z Boltonem pokazał, że legendarny na Old Trafford numer nie trafił na jego plecy przypadkiem, szybko zajął miejsce Anglika na prawym skrzydle. Dribbling i przekładanki nad piłką stały się jego znakiem rozpoznawczym. Cristiano Ronaldo budował swoją pozycję w światowym futbolu jako boczny pomocnik, jednak z czasem w naturalny sposób przesuwał się wyżej, stając się kimś pomiędzy skrzydłowym a bocznym, momentami cofniętym napastnikiem, który może zarówno wjeżdżać dryblingiem w pole karne rywala, albo posłać bombę zza szesnastki.
Long way out. What a goal! Not too far out for him.
Sir Alex Ferguson zauważył, że C R siedem ma tendencję do podchodzenia wyżej. Zaczął więc delikatnie eksperymentować i coraz częściej ustawiał Portugalczyka już nie na prawej pomocy, ale z przodu, wraz z Wayne'em Rooneyem i Carlosem Tevezem, co przyniosło światu jeden z najciekawszych ofensywnych tercetów w Europie.
W dwa tysiące dziewiątym roku Portugalczyk przeszedł do Realu Madryt, gdzie występował przeważnie na boku ataku. Ten rozdział jego kariery z pewnością doskonale pamiętacie. Zabójcze trio B B C. Benzema, Bale, Cristiano, no i rywalizacja Ronaldo z Messim o tytuł najlepszego piłkarza na świecie, która weszła na poziom wręcz kosmiczny. I nadszedł rok dwa tysiące czternasty. Rok, który zmienił Cristiano Ronaldo. Wiosną dwa tysiące czternastego roku, gdy cały piłkarski świat szykował się na Mistrzostwa Świata w Brazylii, gruchnęła wiadomość, że występ Cristiano Ronaldo na imprezie jest zagrożony przez poważny uraz kolana. Jak wykazała dokładna diagnoza, nie była to zwyczajna kontuzja, a chroniczne schorzenie ścięgna, zwane tendinosis. To nieuleczalne schorzenie, powodujące między innymi osłabienie kolagenu, atakuje ścięgna, które uszkodzone mikronaderwaniami tworzącymi się przy dużych obciążeniach nie mogą się naturalnie odbudowywać. Krótko mówiąc, przy każdej pracy kolana, właściwie przy każdym ruchu, ścięgna w kolanie Ronaldo ulegają stałej deformacji, powodując nasilający się ból. Na tendinosis nie ma lekarstwa, natomiast skutki tego schorzenia można zaleczyć, w pierwszej kolejności pozwalając odbudować się ścięgnom, więc absolutną podstawą w leczeniu jest odpoczynek. Sam kolagen w ścięgnach wytwarza się przez około sto dni, zatem przerwa poświęcona na pełną regenerację uszkodzonego ścięgna trwałaby plus minus ponad pół roku. W przypadku Ronaldo, jego reżimu treningowego, stylu gry polegającego na dynamice, dryblingu i silnych strzałach z dystansu, samo zaleczenie tendinosis wymagałoby pauzy długiej na tyle, że jego występ w finale Ligi Mistrzów i, co ważniejsze chyba, na Mundialu w dwa tysiące czternastym roku nie wchodziłoby w ogóle w grę. Ronaldo takiej opcji nawet nie brał pod uwagę.
Antes da Liga dos Campeões faltava quinze dias, estava lesionado. Ou paramos dois, três meses, ou sabemos viver com a dor e ter a força mental para aguentá-la.
Ronaldo nie odpuścił. Zagrał z uporczywym bólem zarówno w wygranym finale Ligi Mistrzów i Mistrzostwach Świata, które jednak dla Portugalii okazały się kompletnym rozczarowaniem. I to był przełom. Wówczas, w dwa tysiące czternastym roku, Ronaldo, odmawiając wielomiesięcznej przerwy w grze, został zmuszony do zmiany stylu gry, tak aby nie narażać chorego kolana na przeciążenia i jeszcze większy ból. Cristiano zatem z atakującego ze skrzydła stał się bardziej czyhającym w centrum egzekutorem.
Wyraźna zmiana stylu gry Ronaldo przejawia się w statystykach, które przygotował pewien użytkownik Twittera o niku La Liga Frots. Porównując liczby Ronaldo z sezonu trzynaście czternaście i następnego, czyli czternaście piętnaście, na pierwszy rzut oka widać, że gra Ronaldo uległa zmianie. Przede wszystkim jeśli chodzi o dribbling. Zaledwie dwa gole po solowych rajdach w sezonie czternaście piętnaście zestawione z dziewięcioma zdobytymi w ten sam sposób, ale sezon wcześniej dają do myślenia. Slalomy między obrońcami i przekładanki zostały drastycznie ograniczone. Warto również zwrócić uwagę na liczbę bramek zdobywanych przez Ronaldo po strzałach zza pola karnego i z rzutów wolnych. Tu również nastąpił zjazd, nie tak widoczny jak w przypadku goli po dryblingu, ale też łatwo dający się zauważyć. Wymuszona zmiana stylu miała za to zbawienny wpływ na główkowanie. W sezonie trzynaście czternaście Cristiano Ronaldo strzelił głową tylko pięć goli. Sezon później bramek strzelonych z główki było już osiemnaście, prawie cztery razy więcej. W przeciągu kilku miesięcy Ronaldo, będąc zmuszonym do ograniczenia wykorzystywania swoich największych atutów w grze, po prostu wypracował sobie nowe. Musi oszczędzać nogi? Okej, w takim razie zacznie strzelać głową. Proste i genialne. Różnice widać również w porównaniu na mniejszą skalę. Zauważcie, że zmiana nastąpiła już w przeciągu kilku miesięcy, na przestrzeni nie tylko dwóch sezonów, ale i samego kalendarzowego roku dwa tysiące czternastego. Metamorfoza Cristiano Ronaldo w bezwzględnego egzekutora, grającego i na boku, i na środku ataku, jest tym bardziej niezwykła, że no mimo tego, jak bardzo przecież zmienił się jego styl gry, nie zmieniła się jego skuteczność. Po diagnozie i zmianie sposobu gry Ronaldo nadal wykręcał rekordowe liczby. Od przełomowego sezonu dwa tysiące trzynaście czternaście do końca ubiegłego, czyli dwa tysiące dwudziestego dwudziestego pierwszego, jego dorobek bramkowy we wszystkich rozgrywkach wyglądał następująco. Zauważcie, że nawet w gorszym okresie, w ostatnich sezonach spędzonych w przeżywającym kryzys Juventusie, trzydziestosześcioletni Ronaldo i tak przebijał barierę trzydziestu goli w sezonie. Dzisiaj, w pierwszym sezonie po powrocie do Manchester United, drużyny, która, najłagodniej mówiąc, w ogóle nie przypomina tej, z której Portugalczyk odchodził do Realu, w tym sezonie ma na koncie już dwadzieścia cztery bramki. Cristiano Ronaldo jest fenomenem. Schorzenie tak fatalne dla zawodowego piłkarza, tym bardziej o takiej charakterystyce jak Portugalczyk, zakończyłoby lub w najlepszym przypadku załamałoby karierę i to niejednego zawodnika. Jego karierę po prostu zmieniło, choć rezygnując z próby zaleczenia, zagrał wabank.
I feel pain every day. This kind of problems, tendinitis, you have to stop minimum twenty days. If, if I stop twenty days and vacation, I will be perfect, but I can't stop.
Kto wie, z jakim Ronaldo mielibyśmy do czynienia dziś, gdyby nie to feralne kolano. Chyba nie ma sensu gdybać, lecz o tym, czy jego potomek będzie jego następcą, pogdybałem w filmie na kanale N G N W, do którego link widzicie teraz na ekranie. Zachęcam Was do obejrzenia, bo przyjrzałem się także kilku innym synom piłkarzy. Zapraszam serdecznie. Konrad Szymański, kłaniam się nisko i do zobaczenia niebawem.